Ja mam kilka pytań odnośnie tego, co mówiłeś. Alan cię nagrywał, jak ty się przebierałeś? O co chodziło z tym nagraniem?
No normalnie ja tam sobie przebieram, Kasia mi przyniosła ta moja opiekunka, tak jakby tak, co ma nade mną pieczę, tak mówi, gdzie mam być, o której godzinie i wszystko mi wysłała adresy. Przyniosła mi stroje i ja się przebierałem w te stroje, przymierzałem, czy by nie były tam do zdjęć, do nagrania za małe spodenki, czy tam, no z koszulki spodenki, tak? No on wchodzi i nagrywa relację, tak? Ja tam zażartowałem, no co miałem zrobić, że zasłoniłem się jakąś tam bluzeczką i mówię, uuu, Alanik, świntuszku, nie?
A widziałem to nagranie, no.
No sobie żarty zrobiłem, no co miałem zrobić, no przecież no, a tak naprawdę to wypadało po prostu rzucić tą szmatę i w łeb go strzelić, ale ja też no nie będę robił, żeby gdzieś tam potem mówił, czy gdzieś, że pisali, że ja jakieś tam jakieś dymy robię w czasie jakichś nagrań, komuś problemy robię, czy coś.
Faktycznie było.
To po prostu to obróciłem to w żart, tak? On mówi, że ja nie potrafię gdzieś tam żartować, czy że coś, że spinam się, to gdzie można, gdzie to była taka sytuacja naprawdę no, pokazać przy opinii publicznej, przy ludziach, prawda, na relacji, gdzie on ma tych followersów trochę, pokazać, jak koleś w gaciach stoi, czy tam powiedzmy się przebiera, czy ten, to jest słabe, no ale no dobra, no obróciłem w żart i w takim razie kolejny mam argument, żeby powiedzieć, że nie jest tak, jak on mówi, że nie umiem, na żartach się nie znam, nie?
Słuchaj, ja widziałem to nagranie i ja sobie myślałem, kurde, spotkali się pewnie gdzieś na trailerze czy coś, już sobie tutaj żartują, się pogodzili, a to było zupełnie inaczej niż to wyglądało. On cię wziął z zaskoczenia, od tyłu.
No mówię, nie? No stary, no, <laughs> nie dam się, nie, na pewno nie od tyłu, nie Alan, nikt, w ogóle nie, ale po prostu próbował, próbował od przodu, od boku, ale tak, ale Zadyma jest czujny, jak kurwa lew i oko tygrysa i te sprawy. <laughs> O kurde, i ten.
No i tak to było.
Tak to było, nie gadałem, w ogóle ciężki temat w ogóle.
Ciężki temat.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.